Witam serdecznie, Dominik Laskowski, autoMEE. W tym filmie pokażę Wam e, krótko, jak sztuczna inteligencja księguje dokumenty, ale też sortuje i nadaje im M P K na przykładzie właśnie naszej firmy e, wpięte w księgowość trzysta sześćdziesiąt jako program do księgowania. E, wiem, że jest taka potrzeba, żeby każdy chciał jakby zobaczyć, jak to księguje. To księguje tak samo, a to jakiego macie E R P A, czy system księgowy, czy Optimę, czy, czy Symfonię, czy, czy nowe, to nie ma znaczenia tak naprawdę. Mechanika jest ta sama, e, więc my jako punkt wejścia mamy e, tutaj zrobiony e-mail. Potem jak to będzie K S E F, to to się będzie samo zaczytywało przez X M L, to jakby nie ma znaczenia. Więc e, ja mam tu dwie faktury. My mamy dwie spółki. Jedna jest w Wielkiej Brytanii, tam mamy księgowość zewnętrzną i druga jest polska, e, którą e, mamy właśnie księgowość własną e, w systemie Księgowość trzysta sześćdziesiąt. Więc ja już tą fakturę wysłałem na ten entry point, który jest u nas w Finances i teraz prześlę tą samą fakturę, tą drugą fakturę polską. No i my mamy pod kątem jakby rachunkowości takiej, wiecie, zarządczej, no to wszystko nam wpada tutaj do jednego wora, jeżeli chodzi o, o, o te dokumenty. My możemy sobie tutaj robić z nimi co chcemy, płacić stąd, czy wysyłać paczki, generować. Wiem, że w małych i średnich firmach, może w małych, no przedsiębiorcy nie chcą wchodzić do systemów księgowych, więc oni no wolą pracować na Excelu, to z doświadczenia wiem. Więc jak zobaczycie, widzicie Państwo tutaj już ta faktura poprzednia właśnie na spółkę brytyjską ze stawką V A T dwadzieścia, bo tam jest taki, została tutaj zaimplementowana o dwunastej dwadzieścia pięć. Teraz się wypełnia właśnie ta faktura druga za polską, do polskiej spółki i to jest usługa, a to zaraz Wam Państwu powiem, ale to jest usługa obca. O. I tu już jakby wszystkie dane zaekstraktowały się poprawnie. I o co chodzi dalej? O to, że to wysyła się i księguje do systemu E R P, tak? Bo tutaj sobie się bawimy, możemy stąd opłacać. Ja osobiście wolę robić przelewy z Google Sheeta, ale wejdźmy teraz i do księgowości, trzysta sześćdziesiąt dowody zakupu i tu ona zaraz się wrzuci też przez A P I, więc e, Co się, co się wydarzy? Co się wydarzyło w ogóle? Na początku było sortowanie, tak? Bo mimo że ten, ten entry point jest jeden dla dwóch spółek, dla dwóch podmiotów, to on pierwsze co posegregował to po N I P-ie. Drugą rzeczą, która się wydarza, to jest przypisywanie M P K. Tak? My mamy tutaj sześć chyba tych kont. Tą fakturę, którą wysłałem teraz, to jest faktura działu sprzedaży i zapisze się też plan kont, yy, przypiszę do tej faktury, czyli powinny to być usługi obce. My tego jakby nie rozbijamy mocno, więc yy, wrzucamy to pod pozostałe usługi obce. Faktura pojawiła się yy, jakby tutaj, więc klikam w nią. Jak widzicie, powiedziałem, że to jest usługa pośrednictwa sprzedaży i jakby konto, ten M P K to jest nasz dział sprzedaży. I teraz jeżeli chodzi o przypisywanie konta kosztowego, to tak jak tutaj pokazałem, to jest czterysta dwa, no i dziewięćdziesiąt pozostałe usługi obce. I tak to się dzieje, słuchajcie, i teraz my możemy iść dalej, jeżeli chodzi o, o te konta kosztowe, analityczne, dopisywać syntetyczne. Możemy nieskończenie wiele rzeczy robić, które są potrzebne akurat w waszej firmie, łącznie z audytem tych dokumentów. Więc tak to się dzieje samo, faktura już jest zaksięgowana, nic nie trzeba robić. Pozdrawiam serdecznie.